Rodzice, dziadkowie i energiczni młodzi artyści. Kolejna odsłona koncertu Wszystkie dzieci nasze są zgromadziła w Tarnobrzeskim Domu Kultury tłumy. Wszystko tradycyjnie w szczytnym celu. Pieniądze zebrane podczas występów i kiermaszu słodkości zostały przeznaczone dla walczącej z chorobą nowotworową Agatki Kuchty. Niesienie pomocy i wychowywanie w duchu jedności to największe wartości charytatywnych koncertów.
Gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem. Gdzie stajenka biedna i licha, gdzie kolęda święta i cicha.
Koncerty charytatywne Wszystkie dzieci nasze są organizowane są od 1991 roku, a inicjatywa wyszła od Małgorzaty Korczak, dyrektora przedszkola nr 13 w Tarnobrzegu. W tym roku w pierwszej odsłonie koncertu zaprezentowali się kolejno młodzi artyści z sześciu przedszkoli: trzynastki, trójki, osiemnastki, dwójki, szóstki i siódemki. Dzieciaki wraz ze swoimi wychowawcami zaprezentowały programy artystyczne, a wszystko po to, by pomóc chorej koleżance.
Spotykamy się już 29 lat. W tym roku gramy dla malutkiej Agatki Kuchty z osiedla Sobów, gdzie dziecko miało chodzić do trzylatków. W tej chwili jest w Przylądku Nadziei we Wrocławiu razem z rodzicami po autoprzeszczepie i czeka po prostu na to, aż szybko wyzdrowieje. Dopiero będzie koło 15 lutego. Są dzisiaj rodzina, która odbierze pieniążki, które tutaj zbierzemy, bo pieniądze są potrzebne bardzo.
Koncerty są integralną częścią imprez kulturalnych w naszym regionie, a z trudem mieszcząca się w Tarnobrzeskim Domu Kultury publika jest tego najlepszym dowodem. Nie ma bowiem przyjemniejszego widoku niż zaangażowane, świadome dziecko, które chce pomagać. Tradycyjnie występom towarzyszył kiermasz ciast, a słodkości można było zakupić za symboliczną cegiełkę. Dla przedszkoli te koncerty to tradycja, w związku z czym nikogo nie trzeba tu namawiać do aktywności.
Nigdy nie ma problemu, rodzice bardzo chętnie przychodzą, przedszkola, wszyscy, których się prosi o pomoc, są bardzo hojni. Jest już kolejka, już jest na luty jest następna mała dziewczynka, też chora na nowotwór i na następny rok też czeka dziecko bardzo małe, też chore.
Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą Nowinę, nowinę.
To pokazuje, że chorych dzieciaków jest niestety dużo. To gest solidarności całej społeczności tarnobrzeskich przedszkoli. Dla samych artystów to duże przeżycie, bo wielu z nich pierwszy raz miało okazję wystąpić przed tak liczną publiką. To ważny element wychowawczy i pokazanie, że warto dostrzegać potrzeby innych, bo nigdy nie wiadomo, co spotka nas w przyszłości.
Występ był bardzo ważny. Dzieci bardzo chętnie chciały brać udział w tym koncercie charytatywnym. Oczywiście rozmawiałyśmy z dzieciaczkami, po co i dlaczego przygotowywany jest taki koncert. Program był zatytułowany Świąteczny prezent.
Gdzie połączyliśmy występ z niedawno obchodzonymi świętami Bożego Narodzenia. To jest, myślę, że taki fajny temat i myślę, że się wszystkim ładnie podobało. Przede wszystkim naszym dzieciakom, z czego się bardzo cieszymy.
Za każdym razem pieniądze zbierane podczas koncertu przekazywane są dla chorego dziecka. W tym roku wszyscy, którzy odwiedzili Tarnobrzeski Dom Kultury, okazali się bardzo hojni, bo dla Agatki zebrano ponad 5,5 tysiąca złotych. Dzieci od małego są zarażane ideą działalności charytatywnej i w wielu przypadkach robią to także w dorosłym życiu. Przez blisko 30 lat pomagano wielu osobom.
Różnie i dorosłym ludziom, instytucjom i no wszystkim, wszystkim, którzy tylko trzeba było. Kto się do nas zgłasza, to pomagamy. Dzisiaj przyszła mama i mówi, że ona 20 lat temu tutaj występowała, a dzisiaj przyszła z własnym dzieckiem. I mówi, ja panią pamiętam, mówię, no to dobrze. Czyli jednak to działa.